I zobaczcie, kto przyjechał, zobaczcie, kto przyjechał i jak tu się pięknie prezentuje na tle tych super tuni, super Ilonka.
Tak.
A tutaj, a tutaj, a tutaj, tadam, tadam, moja Anulka.
6 tygodni szybko minęło. Jestem z powrotem.
Tak, 6 tygodni szybko minęło, tak się cieszę, ja jestem normalnie w siódmym niebie, w siódmym niebie. Ja wam się nie pokażę, bo wyglądam jak półtora nieszczęścia.
Tak, jakbyśmy się tak napracowały jak ty, to byśmy też tak wyglądały.
<laughs> Ja się może doprowadzę jakoś do jutra i jutro się pokażę. A teraz macie ładniejsze dziewczyny do pooglądania.
Pozdrawiamy widzów.
Tak. Na schody?
Nie chcą mięsa, oni się przeżarli mięsem.
Nie masz?
Dobrze.
Nie. Oni chcą zjeść eko jajko.
Nie! Mamusia, dzisiaj jest jajko, mizeria i ziemniak. I
To jest najlepsze
Fasolka.
nic więcej nie
jedzenie.
No.
robisz.
Nie, my chcemy takiego jedzenia się najeść, bo my nie jemy takiego.
<laughs>
Dzień doberek, dzień doberek. <laughs> Zobaczcie, jaka ekipa. My tu dzisiaj... Ania, ty się nie chowaj.
No jestem tutaj, jestem.
My tu dzisiaj robimy u mamuni taką akcję. Jaką akcję robimy?
Akcja błysk.
Akcję błysk.
Akcja błysk.
Mamunia o niczym nie wiedziała. My żeśmy się tu wszyscy zjechali i wynosimy meble z mamuni pokoju, wycinamy stary dywan, wywalamy wszystko, malujemy podłogę, zakładamy nowy dywan, a mamunia nic o tym nie wiedziała, a bardzo chciała mieć to już zrobione. Tak sobie marzyła, żeby to zrobić i nawet sama chciała to robić, wyobraźcie sobie, 85 lat. Ale dzisiaj tak z niespodziewanego strzału wpadamy, robimy, wypadamy. <laughs>
Znaczy niespodziewany dla mamusi, bo to było wszystko już obmyślane, tylko że mamusia nie mogła nic wiedzieć, bo by zaraz było pieczenie, gotowanie i w
No. Tak, tak.
I dziewczyny, chyba dziadzia nadjeżdża.
ogóle i wszystko, nie?
Nasz dziadzia.
O, dziadzia jeszcze jest nieświadomy jest chłop.
Dziadzia jeszcze też nie wiedział.
No, także
Przyjedzie, będzie zdziwiony.
Powie tak, co wy żeście znowu wymyśliły?
No.
O nie, jeszcze nie dziadzia.
Więc jest raniutko, my żeśmy z Iloną już o 6 rano rwały ogórki u mnie.
No.
Ilonka sobie będzie je zaprawiała. I zabieramy się do roboty, bo dzisiaj jest bardzo gorąco i to wszystko szybko wyschnie. Mamy jakąś farbę szybko schnącą, nie?
na szczęście u rodziców jest przyjemniej, chłodniej.
Tak. Mamy jedne męskie ręce do pomocy, które się schowały, mój Boguś.
Tak, no, jest jeszcze ten silny hop do pomocy, więc
Będziemy
Damy radę!
będzie się działo, będzie się działo.
działać, będziemy działać. Tak.
Tutaj jest dywan, który leży już z 20 lat albo jeszcze lepiej i podłoga w tak opłakanym stanie, więc takie marzenie było mamuni, żeby to pomalować, bo to jest... Rodzice mieszkają w takiej szkole starej, tu kiedyś była szkoła, teraz już nie ma. To wszystko jest z 1800 tam któregoś roku budowane, dechy tutaj stare i gdyby je wycyklinować, to by było super, ale To by była już większa akcja, więc będziemy tą podłogę odświeżać, malować. No i będziemy wywalać ten dywan, który tutaj już jest tak pod meblami, że nie można go ani wynieść do trzepania, ani nic. Więc będzie tutaj zakładany mniejszy dywanik, ten pójdzie już raus i za chwilę będziemy działać.
Nie, poczekaj, nie, poczekaj, właśnie chciałam ci powiedzieć, że to jest babci
Bogusia.
Chciałam powiedzieć, że tak się
kubek i ja ci przesypałam i tu są wasze.
Aha, dobra.
rozpoczyna u nas praca.
Tak.
<laughs> Najpierw kawka, ciasto.
Akumulator trzeba naładować.
Tak.
Zobaczcie, tu jest tyle ciasta, a mamunia dzwoniła do dziadka, żeby torta kupił. Po co?
No jak po co? Bo mówi, bo Boguś jest to.
Tak. Boguś pracuje tylko na torcie podobno.
<laughs> Ja mówię, a my na dietę chcieliśmy przejść po wakacjach.
Będzie miał, będzie miał.
Tak.
Ale jesteś tak opalona, dawno nie byłaś tak opalona.
Nie, ja ci powiem, bo to już ostatnie 2 dni tak zrobiliśmy, że się nie smarowaliśmy filtrem, bo ja mówię, wrócimy, będziemy bladzi jak nie wiem, nie? Bo pogoda taka była fajna dosyć, ale nie było słońca, nie? Więc jak przyszło słońce, to tam...
Gaston jak żaba leży, zobaczcie.
Tak, już ci dać
No.
Sytuacja na ten moment przedstawia się tak, że to jest podłoga teraz szlifowana elegancko. Łóżeczko będzie wzmacniane, bo lekko się rozeszło, więc kupiłam wszystkie te kątowniczki i to porobimy. Zobaczcie, jaka podłoga wyliniała. Tu taka, tu taka. Babcia będzie taka szczęśliwa, że to ładnie zrobimy. Będzie git. Wkręca się tym?
Nóż?
Mamunia z tego też świra.
W kuchni też się dzieją prace. Ilonka sobie już tutaj... Co, Ilonka, zrobiłaś?
Tak, zrobiłam 1, 2, 3, 4, 5, 6 dużych, 7 i taki mały jeden. I jeszcze w niedzielę dorwiemy.
A ja czasem mnie nie rób.
Ogóreczki eko to są najlepsze na świecie.
A tutaj będą ziemniaczki, fasoleczka, potem będą jeszcze jajeczka. Babcia tutaj...
Mizeria już jest w lodówce.
Mizeria.
Mizeria.
Ilonka, dolej dosyć teraz soli, bo ja tam wlałam ci pół litra wody.
Tak. Na zewnątrz też się prace dzieją. Boguś z ciocią Sonią tutaj ulepszają skrzynię jeszcze od łóżka, żeby się nie rozlatywała. A tu jest stary dywan do wyrzucenia. Tu się prostuje nowy, jest na lewą stronę przewrócony. Słuchajcie, jest tak ciepło.
O, upał jest nieziemski.
Tak ciepło. Ale my się nie damy się.
No.
Tak. Ja dziś tego mojego chrumka Gastonika słyszę. No pewnie, że słyszę. No cześć chłopaki. No cześć. I Morusek. Co tam? Co tam ekipaż Jeepa? Tak. No gorąco. Zaraz pójdziemy do domku się napić, tak? I ty mordenko moja? I Morusek. Moi drodzy, to są takie klimaty, jak dzisiaj tutaj rano z mamą przyjechałyśmy i to był taki jeszcze lekko rześki poranek, ale już było ciepło i taki zapach lata i ja mówię do mamy, to mi się takie przypomniały z powrotem takie dziecięce lata u babci, śniadanko, potem obiadek, jakiś taki letni, naprawdę jest cudownie. No, przypominają się stare klimaty. A to mój grubasek.
Ilonka,
Moje serduszko. Moje serduszko.
leci wszystko na dół.
Ach, uch, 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 uch.
I nie wiem, czy tam cokolwiek zostało. Tata już wyzbierał obiad z tego.
Jesteś tutaj z nami dzisiaj? Bardziej przeszkadzasz niż pomagasz, no ale trudno, nie? Kto kocha też tak zwierzaczki? Nadejszła wiekopomna chwila, spójrzcie. Malowanie w trakcie. Boguś z tej strony jedzie wałeczkiem pięknie, mama z tej strony pędzelkiem.
Mama listwy.
I co? Jaka farba?
Dobra. Nie śmierdzi i bardzo szybko schnie. Po 20 minutach jest już w dotyku sucha. No ale żeby można było na nią stawiać meble, to trzeba trochę dłużej poczekać. Ale git.
I co my tu mamy? Proszę powiedzieć.
Fasolka od mamuni i od rodziców z ogródka. Mizeria, ogórki z mojego ogródka. Jaja od naszych kurek. I po prostu
Szczęśliwy?
No bo dzisiaj piątek, nie?
głodni ludzie.
Koperek naszego
Szczęśliwy?
Tu, kochanie,
To
ogórka.
tu jest nasza mizeria.
smacznego wszystkim.
No.
Fantastyczny piątkowy obiadek.
Gdzie? Tutaj siadać?
Tu.
Swojskie jadło.
Tu mamy.
Podłoga pomalowana. Łóżeczko naprawione, musimy je tylko poskładać i czekamy, aż dobrze wszystko wyschnie. A to jest bardzo szybko schnąca emulsja i za chwilę będziemy wszystko wnosić. Firany zdjęte, bo jutro jeszcze będziemy myły z dziewczynami okna i prały firanki, więc jeszcze.
Uwaga. Gaston, jesteś monotematyczny!
Tak go będziemy rozwijać, bo ja go czyściłem, wiesz, z jednej, z drugiej strony.
Dobra, dobra, dobra.
Nie będzie go odkurzyć. Poczekaj, poczekaj. Tak go będziemy musieli go rozwijać, wiesz, w tą stronę, wiesz? Trzymać?
Ciągnijcie, ja będę lecieć. O kurza melodia i kogucie zębienie.
Jaki piękny.
Oj, uwaga.
Kanada będzie szła.
Yeah.
Co?
Pięknie.
Ja bym dała go troszkę do strony
Czekaj. Tak. Czekaj, czekaj.
Trzeba go tu wyrównać, bo tu jest krzywo na razie.
Tak, żeby...
O.
Czy całkiem do łóżka, mamusia chce?
I teraz, poczekaj, teraz tak, bo weź zobacz, teraz to i potem by trzeba było o i wtedy...
Nie, ja mówię, że nie.
Poczekaj, poczekaj.
Tylko że my tego nie będziemy ruszać.
A może nie damy tak do łóżka, tylko tak równo, żeby było trochę wolnego, tu i trochę tu.
Bo to trzeba wtedy podnieść do góry, widzisz, nad dywan, nie? Nad dywan i wtedy wyjedziesz, nie? O.
Wiesz?
No to może... Mamunia chciała, żeby było równo tu i podłogi równo tu.
Boguś? No.
Dobra, trzeba przesunąć kawałek.
Żeby było tu równo podłogi gołej i tu.
Wiesz, o co chodzi, żeby od komody i od łóżka tak, żeby było po środku.
Aha. No ale to nie, to tyle, o, to więcej nie da rady.
O,
No i piec jest, do
No i
widzisz, tak.
pieca max.
Do pieca, tak, do
no to jest, no i tak jest.
Do pieca max.
pieca, do pieca.
No.
O tak, ślicznie, tak.
No, tak lepiej.
Boże, jaki piękny był.
Ania, widzisz?
Niech tu wejdę.
Piękny był.
Chodźcie, głowa rodziny.
No ale ty na mnie patrzysz, to gdzie?
Niech tu wejdę.
Piękny był.
Ojej, tu jeszcze
Piękny.
A jaki mięciutki.
jest dużo luzu.
Ale tak się boję, że mi moje
Gołą
Jeszcze dużo, dużo
zwierzęta.
stópką można teraz.
Mamusia, nie przejmuj się, jak psy go
luzu tutaj jeśli chodzi o ten, nie?
Nie.
zniszczą, to się kupi następny dywan.
No nie, no tak.
Ale jak czyściutki, czyściutki.
Piękny dywan, piękny. No już mi się tak podoba, bo to po pierwsze, że to moje kolory.
No. No i...
Ten rozmiar.
Pasuje.
Jutro.
No,
Cała ekipa.
podziwiającą rodzinę, tak? No pięknie, no pięknie.
Jutro jeszcze okna.
Tu teraz pokaż, zobacz. No zobacz jak, no zobacz jak będzie.
Nie no, zobacz, jak ja wyglądam.
Tu zobacz, jaki masz piękny szezlong.
Tak.
No jeszcze nie koniec, tu jeszcze
To jeszcze jutro akcja
Jeszcze jutro
firanki.
będzie.
umyjemy okna,
No, to się...
Piękny.
powiesimy
Tak,
Firaneczki.
firanki.
Jestem zachwycona.
Aj.
cieszę się, to miło, żebyś była zadowolona.
Dziadek, jak ci się podoba? Opowiedz nam proszę, jak ci się podoba ta zmiana?
Jest, żeby
Cud miód pańtelizać.
No.
żeby żadne klumpy nie stały.
Cieszymy się bardzo.
Cud miód i orzeszki.
Pięknie.
Jeszcze doczekamy.
My już po pracy u mamuni, jak widzieliście, jest już dużo zrobione.
Tak.
Jutro zostały nam umycie okien i powieszenie firanek i
Takie kosmetyczne.
Kosmetyczne takie.
takie już wniesienie resztę sprzętów po prostu.
Gaston? Oj, oj!
U nas dzisiaj było tak gorąco, tak gorąco, 36 stopni pokazywało.
Gaston, chodź.
I w tej chwili, przed chwilą właściwie, popadał trochę deszcz.
Ojej.
I powietrze się zrobiło do życia.
Tak, przyjemnie.
Tak rzeźko.
No.
No, jest czym poddychać.
No i my tutaj jeszcze dodatkowo się ochładzamy. Dziewczyny, wypijmy za ten dzisiejszy dzień.
I tak, zasłużyłyśmy.
Zasłużyłyśmy.
Ja mam lampeczkę swojego wina.
Coś tutaj takiego, jakiejś babki.
Weź mu Ilona może otwórz, bo ja tutaj nie przejdę.
Gdzie ty idziesz, chłopaku?
I teraz tutaj się relaksujemy,
Proszę.
Tak.
odpoczywamy i nabieramy sił na jutro.
Tak, jutro ciąg dalszy.
Ja bym musiała jutro przerobić tę resztę tych pomidorów.
Ja sobie zaprawiałam ogóreczki.
No, Ilonka zaprawiła ogórki i jeszcze w niedzielę dostaniesz ogórki.
Będę miała.
A potem to ja nie wiem, co zrobię z tym.
No, jeszcze w niedzielę ogóreczki. Sonia ogóreczki jeszcze w niedzielę sobie też porobi.
Aha.
No. A reszta to nie wiem.
A rosną jak dzikie, ale czytałam wasze komentarze i ponoć te ogórki w tym roku to tak obrodziły praktycznie wszędzie, więc...
Więc wypijmy za to.
Za te ogórki, co obrodziły wszędzie.
Będzie co do sałatki jarzynowej.
Mamunia nic nie wiedziała o całej akcji, bo gdyby wiedziała, to nasza mamunia tak, już by od 2 dni, ona, pamiętajcie, że ona ma 85 lat.
Tak.
Od 2 dni by przynajmniej już coś piekła, a i tak miała upieczone 2 blachy placka. Ale to
Gołąbki by robiła.
Tak, na 100%.
piekłaby, smażyła, gotowała, pichciła, bo ona jest chora, jak ktoś ma przyjechać, to ona musi mieć naszykowane wszystkiego.
Z 3.
Skąd ona ma tyle sił?
Nie wiemy.
Nie wiemy. Mamy tylko taką drobną nadzieję, że trochę nam w genach przekazała. Nie.
Naprawdę.
Mamunia jest niesamowita. Jeju, Ania, jak ja tu wyglądam taka blada przy tobie.
Ale ach blada.
No blada.
A to się słoneczkiem wysmaruje.
Ja to już w ogóle nie wiem. Nie.
My takie robocze dzisiaj jeszcze jesteśmy, musicie nam wybaczyć.
Ja jestem przedurlopowa, to ja mogę taka być blada.
No, a ja nie lubię leżeć na słońcu. No nie lubię leżeć na... No nie mogę leżeć na słońcu. Ja byłam przed chwilą pozrywać maliny, przyszłam i mimo, że było zachmurzone i już prawie padał deszcz, to ja przyszłam z taką czerwoną paszą.
Patrz to.
No.
Ale naprawdę jest teraz bardzo przyjemnie.
No.
Okienka sobie poucholałyśmy wszędzie w domku, żeby sobie... I dzisiaj Ilonka ze mną śpi.
Mamy babski wieczór.
Robimy babski, tak.
Tak.
Chciałyśmy jeszcze mamunię tutaj na ten babski wieczór
No więc właśnie.
przekonać, ale nie dałaś.
Dźwigu by potrzeba było, żeby mamunię tu <laughs> ciągnąć.
Nie.
Nasza mamunia jest taką domatorką, że...
Ale to jest taka farba, co nie śmierdzi. Ten pokój jest zamknięty.
Tam w ogóle nie czuć farbą, w ogóle, w ogóle, w ogóle.
No, bardzo szybko schnie, więc dzisiaj będzie w innym pokoju.
W innym pokoju będzie spała, także przeszczęśliwa, zadowolona.
Ale super jest ta farba. Ja wam może... Nie mam tej puszki tutaj, bo bym wam napisała, jaka to jest farba, bo jest naprawdę fajna. Szybko naprawdę wyschła i dwie warstwy były nawet.
Tak, szybko schnąca.
Do tego stopnia, że żeśmy mogli już łóżko wnieść, dywan wnieść, jak widzieliście, i
Wszystko.
I pigmentacja była też fajna, bardzo kryjąca taka, nie?
ten. Tak, tak, bardzo fajnie kryła, mimo że była.
Mhm.
Ja widzieliście tą podłogę. Ja wam tutaj wrzuciłam wcześniej, jaka ona była łaciata, taka ciemna, spod spodu wyłaziły jakieś jasne plamy i to wszystko ładnie przykryło, więc jest git.
No, fajnie.
Taki dzień. Jutro jeszcze wskoczymy na okienka, umyjemy firany, zawiesimy i nasza mamunia będzie szczęśliwa, bo to jest jej kącik i ona tam, ona uwielbia jakieś zmiany, chociaż drobne, nie?
No.
To chyba każda kobieta tak lubi.
Tak.
Jej marzeniem było tak pomalować tę podłogę, że wyobraźcie sobie, że ona to sama chciała zrobić kiedyś.
No.
Po cichu, nie wiem, jak my byśmy gdzie miały wyjechać. <laughs>
Jakby te dywany wynosiła?
No, ale to takie by było malowanie tylko tam dookoła dywanu, no bo przecież by nie wynosiła i nie dałaby rady, bo naprawdę nas tam było dzisiaj 5 dorosłych osób, no rodziców nie liczyliśmy, oni sobie mieli tam siedzieć i nie ten, ale naprawdę było co robić tam.
Dookoła dywanu chyba. Mhm.
Te meble ciężkie tu przełożyć, tam przestawić i było tam naprawdę dźwigania, więc no ale jest teraz tak.
I jeszcze przy okazji naprawiliśmy łóżko.
No, łóżko zostało naprawione, bo było lekko zdewastowane.
No. Pojechałam po takie kątowniki i Boguś ładnie wszystko poprzykręcał i jest super teraz, nie?
No.
Boguś też naprawił krzesełko w kuchni.
No.
No i karnisz dokręcił, które kotki wtedy zawiesiły się.
I karnisz dokręcił. Ale też mama wtedy zrobiła
No
Ja już
już to.
niby tak było zrobione, no ale musiały jeszcze raz się chyba zawiesić.
zrobiłam. Ale wiesz co, bo tam przy tych karniszach trzeba było wkręcić przy jednym tym kółku 3 śruby, a ja zostawiłam na jednej.
Aha. A one sobie lubiły tak na te okno wskoczyć i między firanki i może gdzieś tam zahaczyły znowu i...
Na tej... No. No. Nie, wiesz co? Jak my żeśmy te firany tak odwieszali na bok, żeby do ziemi nie dotykały, jak tą podłogę, nie?
Mhm.
To się musiało owiesić. No. I potem dobrze, że się tak stało, bo firany żeśmy zdjęli, okna jutro migiem umyjemy, maszynkę weźmiemy, oblecimy ciach, ciach i
No. Pyk, pyk.
I będzie git.
no.
Jaki to będzie komfort psychiczny, jak babcia wie, że w każdym kąciku jest umyte, pod każdym dywanikiem, wszędzie, w każdym tym wszystko świeżutkie.
Wyprałyśmy ten pokrowiec od materaca,
Materac. Pokrowiec od materaca.
No, pościel.
wymieniliśmy pościelki na świeże, więc jest czyściutko.
A najlepsze, bo mamusia mówi, taki piękny dywan będę miała, a kotki teraz jak zwierzątka przyjdą, to żeby mi nie zniszczyły. No to tak sobie do serca wzięły kotki, że jak przyszły po tym całym naszej, myśmy już do domu pojechały, teraz rozmawiałam z mamą, to mówi, że Mela przyszła i weszła na dywan, zeszła i później przy samej linii brzegowej dywanu przez cały pokój szła. Można, można.
Kulturka.
No, bo to jest ich wspólny pokój kotów, babci, mamuni. No. Więc kotki już oszczędzają.
Uuu.
Ale jest fajnie.
No, aż mnie takie delikatny dreszczyk
No.
Tak, ale no co, to nie mów.
przeszedł.
To nie wiem, jeszcze mnie jeszcze nic nie przeszło, żadne.
Nam się ten dzień dzisiaj wydaje, że on trwa i trwa i trwa.
Nic ci jeszcze dzisiaj nie przeleciało? <laughs> Bo mnie już dreszcz przeleciał. <laughs> To się wytnie.
No, ten...
<laughs> Nie wytnie.
Nie? No.
Dobrze, kochani, my sobie tutaj posiedzimy, porelaksujemy się,
Dawaj.
a ja muszę jeszcze zmontować ten filmik, żeby wam go na jutro wrzucić, więc...
Uwaga, osa. Osa, osa.
Osa ma parcie, celebrytka.
Boże. Osa celebrytka. Więc...
Do zobaczenia jutro.
No nie jutro.
Papa.
Może jutro, może pojutrze. Zobaczymy, jak się o, w następnym filmiku.
Ach tak. W następnym filmiku. Tak.
Pa, pa!
Papa.
Bye bye.